Porozmawiajmy o rozwoju kanału. Spokojnie, materiały i tak będą, choćbyście oglądali, nie oglądali. Sprawia mi to zbyt dużą frajdę, żebym przestał nagrywać o czymś, co mnie mocno interesuje. I tutaj zapraszam oczywiście do wsparcia kanału, jeśli masz taką chęć, czy to poprzez Patronite'a, przez postawienie symbolicznej kawy, czy przez na przykład komentarz z super podziękowaniem. Chociaż jeśli wolisz, to jest na tyle miejsc, które warto wspierać, na przykład schroniska, że tam też, jeśli masz do wyboru, to może zrób to właśnie w tamtym kierunku. Ale jeśli chcesz wspierać kanał, bardzo dziękuję. A jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, oczywiście dojdzie do kilku zmian. Nie chodzi o ilość materiałów, po prostu będą one niekiedy troszkę inne. Planowana jest taka cała seria będąca takim atlasem ras psów i kotów, czyli takie materiały 8-9 minutowe, takie będące pigułką wiedzy na temat danego psa w troszkę zmienionej formule, chociaż niektórzy powiedzą, że będę mówił to samo, no ale to, co mówię, to są te najważniejsze informacje. Jest też takie coś, że może będą live'y. Jeśli ktoś jest zainteresowany, może będzie nawet ankieta. Z czasem jest ciężko, głównie byłyby to godziny takie wieczorne, 21 po 21, ale myślę, że może kogoś to zainteresować, że by porozmawiać. Tak normalnie porozmawiać o psach, o kotach i nie tylko. Więc zmian będzie troszkę, ale taka formuła, podstawowa formuła się nie zmieni. Po prostu nadal będą materiały o psach i o kotach, tylko że może będę troszkę bardziej otwarty na wasze propozycje, może właśnie dzięki tym live'om. Jeden, maksymalnie dwa live'y w ciągu tygodnia. No, brak czasu niestety, ale może kogoś to zainteresuje, może takie pogadanki, odpowiedzi na pytania dotyczące psów, może kogoś to zainteresuje. I materiałów będzie równie dużo jak teraz. Zapraszam też na te moje pozostałe kanały, zwłaszcza na ten kanał dotyczący zwierząt. Tam może tych materiałów pojawiać się troszkę więcej. Tematyka będzie się troszkę rozszerzała, głównie na zwierzęta domowe. Próbowałem na tym kanale coś o tych zwierzętach domowych pomówić, tylko że nie do końca się to przyjęło. Jednak wiemy, jak działają wszelkiego rodzaju algorytmy, które nawet proponując filmy, raczej trzymają się tego, czego dotyczy głównie ten kanał. Nie wykluczam, że będzie też troszkę clickbaitowych tytułów. One są niestety lubiane i przez widzów, no nie wszystkich, ale też przez to miejsce, w którym jesteśmy, po prostu lepiej się oglądają. A to też jest ważne, żeby w tym natłoku filmów Poza tymi bardzo merytorycznymi, chociaż tutaj opinia jest różna, czego jestem, można powiedzieć, świadom, <laughs> czytając wasze komentarze. Będą też filmy troszkę też takie, żeby zachęcić do obejrzenia tych materiałów. Więc zmiany będą, ale nie będą one jakoś drastyczne. Nad tą serią będącą takim atlasem, przypomnieniem tego opisu rasy psów i kotów, filmów, które pojawiały się jakiś czas temu, no już myślę od dawna. No już nawet były takie próby, tylko że no po pierwsze obejrzenia nie takie jak trzeba, ale na to już nie zwracam uwagi. Po drugie, no to nie jest łatwe, żeby powiedzieć coś nowego, gdy już są filmy na ten temat. Dlatego będzie wiele powtórzeń i ci, którzy oglądali te filmy wcześniejsze, mogą myśleć, że mówię to samo. Ale te filmy są przeznaczone nie tylko dla nas, czyli dla ludzi, którzy tym żyją, tym się interesują, ale też dla tych, którzy chcą tą wiedzę zdobyć od początku. Jakiej wielkości jest ten pies, jak się zachowuje, jaki jest jego stosunek do opiekunów, jaki jest ten kot, jak wygląda jego pielęgnacja, takie podstawowe rzeczy. Więc trochę się zmieni. No i oczywiście te live'y. Live'y, które początkowo nie będą w zbyt dobrej jakości. Tutaj od razu ostrzegam, że i dźwięk, i obraz, no ale ja mam, powiedziałbym, urodę radiową. Szkoda, że głos nie jest radiowy. No ale może tak sobie porozmawiamy. Chyba że będziecie chcieli mieć live'y, w których będę mówił na dany temat i później po prostu będziemy o tym rozmawiać. Pożyjemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że tego typu materiały się chociaż troszkę spodobają, ponieważ no, chcę troszkę w tym kanale zamieszać. Oraz oczywiście otworzyć się na wasze propozycje. Tych propozycji jest sporo. Może będą również, no częściowo na pewno będą realizowane. Więc jeśli macie jakieś pomysły, jakieś pytania, propozycje, czy to do live'ów, czy to do filmów, oczywiście sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Może już w marcu czas w końcu pozwoli na troszkę większą aktywność w tych komentarzach. No niestety jest jak jest. Jeśli chodzi o moje pozostałe kanały, co jest też dla mnie ważne, no one też są o tym, co mnie interesuje. To tak jak mówiłem, ciekawostki o zwierzętach, tam będzie troszkę więcej materiałów, tam będę próbował troszkę więcej mówić również o tych innych zwierzętach, przynajmniej jeden materiał w tygodniu o tych zwierzętach domowych, nie będących kotami i psami, chociaż i o nich porozmawiamy tam, ale też o tej naturze, przyrodzie, która jest wokół nas. O zwierzętach, o roślinach, owadach, grzybach, o wszystkim. No, ten świat jest ciekawy.
Kanał Projekt Ciekawość, tam zupełnie nie wiem, co będzie, czy to będzie geografia, czy to będzie coś innego, jak działa, jak powstaje astronomia. Za dużo rzeczy mnie interesuje. Kanał Marcin Pasierb, niektórzy znają, no tam są raczej takie rzeczy związane z tym, co jemy, jak jemy, co powinniśmy, czego nie powinniśmy. Może tam też się troszkę zmieni, albo będzie tak, jak było. Kanał historyczny, no tutaj zbyt dużo nie może się zmienić. Te tematy są, można powiedzieć, zbliżone do siebie, chociaż pojawiają się nowe, można powiedzieć, serie, te dotyczące takich ciekawych historii. Historii, które jednym się spodobają, drugim nie, no ale mam nadzieję, że ktoś będzie zainteresowany. Więc zmiany, ale nie drastyczne zmiany. Na drastyczne zmiany damy sobie czas w wakacje, może po wakacjach. Wtedy, jeśli to nie chwyci, będą większe, cięższe działa wytoczone. No i czas. Czas, który, no jak dla wszystkich jest dużym ograniczeniem, zwłaszcza że no, jeśli coś jest hobby, choćby takim, które no jednak przynosi jakiś zysk, jest takim dodatkiem, nadal jest hobby. I wiem, niektórzy youtuberzy, no ja nie jestem youtuberem, przynajmniej za takiego się nie uważam, żyją z tego, no i po prostu dzięki Patronite'owi, czy dzięki innym formom wsparcia, albo po prostu dzięki temu, że ich materiały oglądają się na tyle mocno, na tyle mają tych wyświetleń, że mogą z tego się utrzymać, to oni mogą poświęcać troszkę więcej na to czasu. W moim przypadku no, tak nie jest. Zapraszam na Patronite'a, czy też do postawienia kawy, czy do komentarza z super podziękowaniem, jeśli chcesz wspierać kanał. Tylko że no, hobby, świetne hobby. Bardzo fajne, ponieważ dotyczące moich zainteresowań. I jak widzicie, głównie jest to ten kanał, ale nie tylko. Tych kanałów jest sporo, ponieważ jest sporo zainteresowań. Część z nich jest po prostu tym, czym interesowałem się w przeszłości, a teraz sobie to powoli odtwarzam. Więc troszkę zmian, głównie te live'y. Jeśli ktokolwiek będzie chciał no po prostu je oglądać, to też nie jest tak, że będę mówił sam do siebie, chociaż przecież teraz mówię sam do siebie, dopiero później do was, więc może i tam będzie takie rozwiązanie po prostu, tylko że no jakość dźwięku na to nie będzie pozwalała, nie będę mógł ich robić z tego miejsca, w jakim jestem obecnie. No ale może komuś się spodoba, może ktoś będzie zainteresowany porozmawianiem o zwierzętach, o psach, o kotach, o czymkolwiek innym. No i przeżyjecie ten niezbyt dobry dźwięk oraz moją twarz.
No i jakość tej twarzy, nie w znaczeniu jak ona wygląda, tylko w znaczeniu jak będzie działać kamera, ale to może się rozwiąże. Więc zapraszam na materiały i mam nadzieję, że będziecie ze mną dalej i będziecie wpływać w taki sposób jak do tej pory na te materiały. No i oczywiście zapraszam już na jutro, na taki zwykły, normalny materiał, nie taki jak ten dziwny. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.